Robię brzydkie torty. Patrzcie, jaki miałam pomysł, czyli użycie popcornu i kajmaku, czekoladowy biszkopt nasączam sokiem z wiśni, który później włożę. Tutaj jest w ogóle chrupka. Chrupka słony karmel. Teraz te wiśnie wkładam w krem na bazie ganaszu z mlecznej czekolady. Cała jestem brudna. I w tym rancie tam ładnie składam. Na drugi dzień oczywiście tynkuję mocno zmrożony tort, żeby był równiutki. I przypadkiem wyszło tak, że była jedna warstwa tynku w tym moim torcie. Kupiłam takie gotowe foremki do lodów. Dałam do nich masę krówkową i popcorn i tutaj robię drip z tej masy i to jest załamka. Był zbyt gęsty, zbyt ciepły, w ogóle dałam go też za dużo. No, trochę miałam taką wizję, nie, że będzie właśnie ten popcorn, te lody i takie, że z tych lodów jakby się wylewa ten popcorn i wylewa się też ten drip, ale no dałam tego za dużo i ten taki mój chaos niekontrolowany. Na to jeszcze dałam sól gruboziarnistą i orzeszki ziemne, więc w ogóle w smaku był pyszny, ale niestety kajmak cały czas płynął i później oczywiście go przeniosłam na ładniejszy podkład, no ale płynął, jak widzicie, płynął. Taki mój fail, ale sam sobie tort przepyszny.